Szpital Pucki zwrócił się bezpośrednio do samorządów ziemi puckiej o sfinansowanie bardzo potrzebnego urządzenia. Jest to zmywarka termodezynfekcyjna, która ma podwyższyć bezpieczeństwo w dobie dzisiejszej sytuacji, ale koszt to jest około 25 tysięcy złotych i szpital nie posiada takich środków. I też zadeklarowałem, że gmina udzieli tego wsparcia na zakup tego urządzenia, które jest w oświadczeniu pani dyrektor niezbędne, pani prezes. Ale dzisiaj również po rozmowie z panią prezes podjąłem decyzję o udzieleniu pomocy na zakup niezbędnych środków, masek, płynów do dezynfekcyjnych w wysokości, na którą zakupy zrobi pani prezes, to jest na dzisiaj 3000 złotych z zarządzania kryzysowego. Te potrzeby na pewno będą się w dalszym ciągu pojawiać, bo to my, jeżeli nie pomożemy szpitalowi, to niestety a może się to przeciwko nam obrócić. Ale też mieszkańcy gminy Puck swoją inicjatywą przekazały kilkaset masek uszytych własnoręcznie do potrzeb szpitala.